Witam. Oj, myślałem, że za tydzień będzie tłusty czwartek, ale nie widziałem, że dzisiaj jest, więc pomyliłem się i przepraszam jeszcze raz. No jestem już przy ulicy Łódzkiej. Tam przy pasażu Łódzka. I zobaczymy, co mogę tam zobaczyć. Jaka kolejka jest w Piekusiu. Nie będę tam zaglądał od środka. A, to chyba widzę. Dobra. Nie patrzcie. Taka duża kolejka jest. Niemożliwe. A może to zobaczymy w Biedronce. Może tam znajdę coś. Chodzimy tam. No dobra, tu mamy dużo pączek. O, fajnie. Dlaczego ja nagrywam podłogę? A ja nie chcę tam patrzeć na ludzi. Więc ja tam dojdziemy tam do cukierni. No to więc mamy tu coś, co może znajdę. Ciekawe, czy znajdę mojego ulubionego pączka Wedla. O, chyba to nie widzę. Pięknie. Oj. No co tu widać? Ani donut cookies, ani donut z polewą kakaową. O, świetnie. Świetnie nic. Nie ma nic Wedla. A może zobaczymy w Lidlu. Wejdziemy tam do Lidla. No to cienko z Biedronką. Może zobaczymy w Lidlu, jakie pączki będą. No i mamy sekcję. O! No tak, tu mamy. <laughs> No tak, tu jest sekcja tam, gdzie są. To jest sekcja piekarni. Ciekawe, czy się znajdą jakieś te donaty, czy jakieś. Ach, pięknie. Tylko takie mamy pączki. Oj, z nadzieniem wieloowocowym. Lidlowskie. A, tu widzę, coś tu jest. Tylko nic Wedla. Szkoda. Mam swoje ryzyko. Chciałem sobie wziąć dwa z wieloowocowym nadzieniem. I no dobra, idziemy do kasy. Że trzeba wracać do... Tym razem jedziemy do Piekusia. Patrz, wszyscy wchodzą.
Pięknie. Pięknie się jeszcze utworzyła kolejka. O. No tak. Mamy wchodzić, ale muszę uważać na siebie. Ech, dobra. W takim razie wchodzę tam. Więc taka sprawa jest jasna. W Piekusiu dostaliśmy tylko te z marmoladą. Tylko te wieloowocowe z marmoladą są jedynie. Ale w Biedronce pójdę kupić te z budyniem i z czekoladą. Znów do Biedronki muszę iść. A tu przy sobie mam mini pizzę do zjedzenia i bułki. 5 kajzerek. Więc zabrakło mi 3 pączki z budyniem, 2 z czekoladą. Muszę zapytać się. No to szkoda, że z owalnych
Nie? To są te na dole, proszę pana.
muszę wziąć. Więc oj.
55 groszy, a te wyżej to są po 99.
Dobra. Te, tak?
Więc w takim razie kupiłem dwa wieloowocowe z Lidla, dwa z marmoladą z Piekusia, tutaj dwa z marmoladą z Biedronki, dwa z polewą, tutaj z białą czekoladą Biedronki, tutaj są te dwa takie owalne z nadzieniem orzechowym i waniliowym, a tu nie, no, niestety głupie pieluchy muszę mieć. No, muszę to trzymać na dwóch rękach. Dobra, teraz do domu.